Nie wiem, co mogę powiedzieć na to. To jest tylko i wyłącznie zależy od trenera, jak to ustawi. Ma pewnie swoją wizję na ten mecz. Mogę robić tylko to, co do mnie należy. Trenować ciężko na treningach i, i liczyć na to, że dostanę szansę.
Więcej emocji budził ten pierwszy wiosenny pojedynek w Krakowie z Wisłą, czy przed inauguracją na Kolporter Arenie też tych emocji nie brakuje?
E, no na pewno nie będzie brakować tutaj na, na naszym stadionie emocji, ponieważ to jest pierwszy mecz przy naszej publiczności. No i miejmy nadzieję, że zrobimy wszystko, żeby punkty zostały w Kielcach i żeby kibice mogli się cieszyć razem z nami.
A dla zawodnika, który po raz pierwszy będzie mógł się zaprezentować przed nową publicznością, to dodatkowy stres?
Eee, czy dodatkowy stres? Nie wiem, zobaczymy. Na pewno to jest radość, żeby, żeby radość i okazja, żeby pokazać się tutaj kieleckiej publiczności.
Bo ten mecz w Krakowie w twoim wykonaniu bez takich kompleksów, można było się gdzieś zastanawiać, czy, czy, czy po takiej dłuższej przerwie w Ekstraklasie jak się gdzieś tam zaprezentujesz, a ten mecz pokazał, że wyszedłeś i grałeś swoje po prostu.
No były momenty lepsze i gorsze, to, to już mówiłem, że brakowało nam troszkę jeszcze podpowiedzi z tyłu, takie przysłowie plecy z pierwszej piłki. No ale się docieramy, to pewnie przyjdzie z każdym meczem, będzie coraz lepiej.
Wisła Płock, ty się zmierzyłeś z Wisłą Płock na zapleczu Ekstraklasy w poprzednim sezonie. Zespół Beniaminek, ale, ale z wieloma doświadczonymi zawodnikami, więc pewnie można się spodziewać trudnego spotkania.
E, tak, no na pewno to już jest, jest już inny zespół. W pierwszej lidze u siebie graliśmy z nimi, wygraliśmy. U nich zawsze to był ciężki teren, jak się jechało, każda drużyna przeciwna mówiła, że to jest ciężki rywal. No miejmy nadzieję, że, że damy radę tutaj w Kielcach i ich ogramy.